No, witam Was, Artur Sadłowski, koło PZW Mazury w Kętrzynie. Właśnie jestem po wizycie w gminie Barciany. Rozmawiałem z panią wójt Martą Kamińską w sprawie zawodów, które organizujemy na Jeziorze Arklickim 22 maja 2020 roku, spinningowych, tak? Wspólnie pod patronatem pani Marty, która nam bardzo dużo pomaga. Razem będziemy się opiekować jeziorem Arklickie, prawda, i dbać o to jezioro. Pokażemy Wam, jak może to wszystko pięknie wyglądać. I co Wam mogę powiedzieć, prawda? Nasze koło ma też stronkę na Facebooku, tak, koło PZW Mazury. Proszę śledzić nas. Zapraszam wszystkich wędkarzy, którzy chcą mieć zadbane wody i są z powiatu kętrzyńskiego właśnie naszego koła, bo dzięki temu większe fundusze my jako koło będziemy mieli i będziemy mogli więcej przeznaczyć, tak? Czy na dojazd, bądź kładkę wędkarską, jak też lepsze zarybienia i to oczywiście materiałem podchowanym zgodnie z, jak to się mówi, pod patronatem okręgu PZW i ichtiologów w nich zatrudnionych oraz innych. No, powiem po rozmowie, że jak to mówię, jestem zadowolony, prawda, pani Marta tak samo. Żyjemy praktycznie tymi zawodami, prawda, które będziemy robić teraz. Będziemy przygotowywać, prawda, się do tych zawodów. Jadę załatwiać właśnie dalsze formalności, prawda, jakieś nagrody zamówić, prawda, dla Was, wędkarze, uczestnicy. I miłego dnia życzę i takich dużych ryb. Hej.